Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale kontynuujemy serię związaną z moim subiektywnym przeglądem prasy motoryzacyjnej. Tym razem Tygodnik Motor numer 42 z 2020 roku. Tradycyjnie przypominam o możliwości zakupu e-wydania Tygodnika Motor. Link do e-kiosku znajdziecie w opisie tego materiału. Natomiast przechodząc do samego wydania, co ja tutaj znalazłem interesującego, to zacznijmy od serii gamy modelowej o znaczeniu PSE, która zadebiutuje w niedalekiej przyszłości w salonach. I jako pierwszy w gamie pojawi się nam Peugeot 508 PSE, czyli silnik 1.6 turbo z dwoma silnikami elektrycznymi. Te agregaty wygenerują łącznie 360 koni mechanicznych, 520 Nm i to auto będzie robiło setkę w 5,2 sekundy. Samochód w tej wersji wygląda dosłownie obłędnie. No, na ulicy będzie robił niesamowite wrażenie. I teraz tak, po co w ogóle Peugeot robi tego typu wersje, bo na pewno nie sprzeda tyle tych samochodów, ile sprzedaje BMW trójka, Audi A4. No raczej mówimy o markach, premium, jeżeli chodzi o ten przedział mocy, chociaż to nie będzie jakieś ultra szybkie i mocne auto, bo jeżeli spojrzymy na konkurencję, to mają zdecydowanie szybsze samochody. Natomiast zwróćcie uwagę na przykład na konkurenta z tego samego podwórka, jakim jest Talizman, gdzie u Talizmana brakuje aktualnie naprawdę takiej fajnej sportowej wersji. To, co mamy na szczycie gamy, czyli bardzo dobrze wyposażone i w cudzysłowie luksusowe Talizmany, no to absolutnie nie żre na rynku. Ten samochód bardzo kiepsko się sprzedaje, a jak wielką jest w cudzysłowie porażką, bo jeżeli ktoś kupił Talizmana, no to może powiedzieć, przecież to jest fajne auto. Okej, ja się zgodzę, że to jest fajne auto, ale to auto absolutnie się nie sprzedaje. To zestawcie sobie wyniki sprzedaży Talizmana z Laguną dwójką, która po prostu kosiła europejską konkurencję w segmencie. Później na jej temat pojawiło się bardzo wiele negatywnych opinii. Częściowo na pewno zawiniły serwisy, sam koncern też wielu rzeczy nie miał dopracowanych, natomiast no, Renault nie potrafiło po prostu PR-owo wyjść z tej całej sytuacji, gdzie jak sobie spojrzymy na produkty Volkswagena czy Toyoty, które w niedługim czasie po miały również bardzo duże, by nie powiedzieć gigantyczne problemy. Sami na pewno kojarzycie aferę z Toyotą, gdzie te auta nie hamowały, czy też przyspieszały, lub Dieselgate u Volkswagena, to jakoś to się tragicznie nie odbiło na po prostu na wynikach sprzedażowych tych samochodów i na samych markach. I teraz tak, jeżeli chodzi o Peugeot, to ta gama ma zastąpić auta GTI, auta sportowe, no i ma przyciągnąć do salonów nowych klientów, nie tylko na auta sportowe, ale również przekonać na przykład klienta do zakupu zwykłej 508 z najsłabszym dieslem czy z najsłabszą benzyną, a handlowiec podczas po prostu prezentacji 508 może wspomnieć o tym, że mamy taką topową wersję w ofercie, która no, ma naprawdę bardzo przyzwoite parametry i wygląda po prostu sztos. I tak robi się samochody, bo przecież BMW czy Mercedes nie robi na autach AMG Bóg wie jakich pieniędzy. Ja im nie zaglądam w kieszeń, ale wydaje mi się, że to nie są jakieś kokosy. Natomiast na wszelkich pakietach AMG oraz dodatkach M no się już robi naprawdę konkretne pieniądze i podejrzewam, że jeżeli Peugeot pójdzie tą drogą i zaproponuje jakieś dodatkowe pakiety stylistyczne, na przykład do wersji GT, które będą przypominały wersję PSE, no to będzie się fajnie sprzedawało i generowało jakieś dodatkowe pieniądze. Także liczę na to, że w tym kierunku Peugeot z Citroenem również pójdzie. Także tutaj mielibyśmy temat Peugeot odfajkowany. Lecimy dalej. Najpopularniejsze rozmiary opon w Polsce. To jest tak 16, 15, 17 i 14 cali. 16 cali ma ponad prawie 35% udział w rynku i muszę powiedzieć, że z własnego doświadczenia i z obserwacji i z rozmów z klientami jest to najbardziej uniwersalny rozmiar opon, gdzie ludzie jeszcze sobie mogą pozwolić na to, żeby kupić fajną, markową, nawet oponę klasy premium. Natomiast jak widzę coś, jeżeli <laughs> widzę felgę większą niż 19 cali u nas na serwisie, to najczęściej jest tam zamontowany jakiś Chińczyk.
Nie twierdzę, że każdy Chińczyk to jest po prostu słaba opona, natomiast jeżeli ja nie jestem w stanie znaleźć testu takiego Chińczyka w gazecie motoryzacyjnej, to ja bym takiej opony zupełnie nie kupował, bo te oceny, <laughs> które na przykład możecie znajdować na Allegro, no to są śmiechu warte, no bo no sami rozumiecie, no ktoś zakłada oponę, jeżeli opona nie bije, <laughs> no to po prostu dajemy jej 5 gwiazdek, nie? I to jest wszystko. Opony powinno się porównywać w takich faktycznie dużych testach organizowanych przez branżę motoryzacyjną. Idziemy dalej. Mamy duże porównanie aut segmentu miejskiego. Tak jak widzicie, w zasadzie wszystkie największe koncerny przedstawiły jakiegoś swojego <clears throat> reprezentanta. Może nie same koncerny, tylko mamy reprezentantów z każdego rynku, a więc rynek francuski, niemiecki oraz <clears throat> Daleki Wschód. <clears throat> Przepraszam. I co tutaj muszę powiedzieć? Jakaś sensacja? No tak, <laughs> ponieważ zestawienie wygrała Kia i to dwa razy. Pierwszy raz przy tabeli punktowej związanej z nadwoziem, układem napędowym, właściwościami jezdnymi, bezpieczeństwem. W sumie zdobyła najwięcej punktów. I w momencie, kiedy uwzględnimy koszty, no to jeszcze umocniła swoją pozycję. Także naprawdę jest grubo i <laughs> coś się naprawdę dzieje. Musiałbym to jeszcze zweryfikować sobie na przykład z Autoświatem, jak oni podchodzą do tych koreańskich produktów, ale w motorze to już jest drugi raz, kiedy widzę, że koreańskie auto wygrywa z niemieckim samochodem. Chwilę wcześniej nagrywałem Wam materiał dotyczący Kia Ceed i nowego Seata Leona i Kia Ceed wygrała z nim. Także naprawdę wiele się dzieje i te następne generacje Kia czy też Hyundai'a, no jestem ciekawy, co oni zaprezentują. Lecimy dalej, bo nie mamy czasu, a jeszcze coś chciałbym dzisiaj dla Was nagrać. Aha, Peugeot, też taka informacja ciekawostka, w tym roku obchodzi 210 lat swojego istnienia.
Mamy też tutaj raport GTU. Słuchajcie, możecie sobie zerknąć na ten raport. Informacje dotyczące tego raportu znajdziecie również w internecie. Należy pamiętać o tym, że ten raport GTU powstaje na podstawie przeglądów technicznych, które są przeprowadzone w Niemczech, więc wszelkiego rodzaju usterki, które zostaną wykryte na przeglądzie, trafiają do tego raportu. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, to co ja obserwuję. Na pierwszych miejscach w danym segmencie najczęściej są samochody dosyć drogie w segmencie. Z tego co ja obserwuję, to powiem Wam tak. Zdecydowanie łatwiej jest kupić auto klasy premium, które będzie zadbane, dobrze utrzymane, serwisowane w ASO versus jakiegoś taniego Francuza na przykład, czy taniego Forda. I trzeba pamiętać o tym, że kultura techniczna, na przykład w takich Niemczech, gdzie się bardzo wiele mówi o tym, jak te auta są świetnie serwisowane, zupełnie inaczej będzie wyglądało w ASO Mercedesa versus w jakimś małym warsztacie przy granicy z Polską lub po prostu jakiegoś garażowca w Niemczech. W Mercedesie w ASO będziecie mieli wywalony jakiś sworzeń, wymienią Wam cały wahacz, a w przypadku na przykład Citroena C1 no będzie tam jakaś walka, próba regeneracji i wkładania też tańszych części. To jest taka kwestia, na którą warto po prostu zwrócić uwagę i to jest to, co ja obserwuję na rynku, bo ten raport typowo nie mówi Wam nic dotyczących jakichś takich usterek związanych z jakimiś wadami danych samochodów, czy też wad silnikowych i tym podobnych. To są najczęściej usterki, o których nawet w ciągu eksploatacji klienci czy też właściciele auta sobie nie zdają sprawy i o tym warto wiedzieć. Idąc dalej, co tutaj mamy ciekawego, o czym chciałbym Wam wspomnieć. Mamy porównanie Fiata Bravo i Golfa 6. I co ciekawe, Fiat Bravo wygrał to zestawienie sześciopunktową przewagą z Volkswagenem. I tutaj trzeba sobie powiedzieć szczerze, że ta przewaga jest dosyć, dosyć spora. A z czego ona wynika? Wynika z tego, że Fiat po prostu no, w konfrontacji z Volkswagenem okazał się lepszy, ma ciekawsze wersje silnikowe, bardziej bezawaryjne. Jest też samochodem, który ma bardzo fajne wnętrze i przede wszystkim ma znakomitą relację oferowanej wartości do ceny po prostu rynkowej. Także jest naprawdę nieźle. No i też koszty serwisu Fiata po uwzględnieniu, że jest to bardzo często prostszy samochód niż Volkswagen Golf 6 z jakimś zaawansowanym benzynowym silnikiem, jest po prostu tańszy. Natomiast szczegóły znajdziecie w tym wydaniu tygodnika Motor. Mamy też artykuł związany z autem od pierwszego właściciela. Te modele kupisz od pierwszego właściciela. Słuchajcie, są plusy i minusy takich zakupów. Nie jestem zwolennikiem kupowania takiego auta w ciemno. Jeżeli to jest auto od pierwszego właściciela, z polskiego salonu, bezwypadkowe, mimo wszystko je sprawdźcie, żebyście czasami nie wtopili, bo można na takich samochodach równie dobrze wtopić. I jak już płacicie często naprawdę za używane auta horrendalne pieniądze po to, żeby były w idealnym stanie, to je ubezpieczcie, to jest raz, a dwa, zadbajcie o to, żeby ta dokumentacja serwisowa była Wam po prostu przekazana w jakiejś kopii, że w momencie za 3-4 lata, jak będziecie to auto sprzedawali, żebyście mieli jakieś dokumenty związane właśnie z zakupem tego auta, żeby było ono sprawdzone przed zakupem i macie pełną historię serwisową i gromadźcie również jakieś faktury, paragony za naprawy, które będą przeprowadzone za waszej kadencji. I najważniejsze, no nie kupujcie tych samochodów w ciemno. Jeżeli kupujecie auto w ASO jako używane, to nie sprawdzajcie w ASO tego auta, bo to naprawdę jak ja o czymś takim się dowiaduję, no to nie wiem, czy mam po prostu się śmiać, czy to jest jakiś żart. Słuchajcie, to, że ASO jest ASO i że ono pięknie wygląda, to nie znaczy, że nie mają takich samych praktyk jak w jakimś po prostu komisie z autami używanymi wątpliwej jakości, nie?
Fajny artykuł, test długodystansowy Kia Sorento 2.0 CRDI, 144 tysiące kilometrów, auto w jednych rękach od nowości, test wypadł wzorowo, auto zdobyło końcową ocenę 5 na 5 i w zasadzie nie ma się do czego doczepić. Kurczę, 144 tysiące kilometrów, no to już jest taki przebieg, że coś w aucie się powinno dziać, <laughs> szczególnie w tych nowych. Natomiast no tak naprawdę wszystko zacznie wychodzić z tego auta pewnie przy przebiegu około 200 tysięcy kilometrów. Ja tutaj sobie na przykład czytam taką informację, że automat do tej pory nie sprawił niespodzianek, jeszcze nie wymieniono w nim oleju. Auto ma 144 tysiące kilometrów, także ten olej już pewnie dawno nadaje się do wymiany. I to byłoby tyle, co chciałbym Wam przekazać w tym wydaniu tygodnika Motor, co mnie zainteresowało. Jeżeli trafiłeś na ten kanał po raz pierwszy, to zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, napisania komentarza. I w momencie, jak będziesz naszym subskrybentem i polubisz nasz profil na Facebooku, będziesz mógł skorzystać m.in. z darmowego rozkodowania fabrycznym dekoderem, gdzie uzyskasz raport z kodem silnika, kodem skrzyni biegów, pełnym wyposażeniem auta, z jakim samochód opuścił fabrykę. Do tego przypominam o możliwości sprawdzenia auta przed zakupem u nas. Mamy specjalną playlistę stworzoną w tej tematyce, gdzie pokazujemy, jak w własnym zakresie można sobie zweryfikować auto, a jeżeli nie czujecie się na siłach, nie macie na to czasu czy też cierpliwości, no to możecie nam to również zlecić. Więcej informacji na temat materiałów znajdujących się na tym kanale znajdziesz w opisie tego materiału, tam również kontakt bezpośrednio do mnie mailowy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.